No i widzisz, Heniuś. Rybki, przyroda, bez covida, spokój. Moja wędka, twój kołowrotek, da się, da się. A robak jest wspólny. Ile ci tam wiszę? A dwa złote? Poczekaj. To łap. No ale to czemuś nie łapał? Ale jak wejdź? Przecież tam jest półtora metra, zima jest. Co ty, coś ci zgłupiał? No ja pierdzielę. Wiosną? Przy tej siedmioprocentowej inflacji to człowieku pięć razy zniknie. Dobra. Zarzucaj. Dobrze, że wziąłem parasolkę. Czułem coś, że, że będzie padało. No ale ty, ty jeden wszystkiego nie ogarnie. Chyba że się jest prezesem. Trzymaj wędkę, ja tu steruję. No trudno, że ci pada. Jednemu pada, drugiemu nie pada. No trzymaj to. Jeden steruje, drugi łowi. Ale ten T V N załatwili, ty. Dwie i pół godziny było po wszystkim, ty. S M S-y poszły. Bardzo dobrze. Jedne rzetelne wiadomości, tak jak z starych dobrych czasów. A nie, pierdoła mi głowę, zawracają się pewne ludzie kłócą. Powiedz mi, po co mówili o tym borowiku, co? Przecież wszyscy wiedzieli, że Szydło zeznawało nieprawdę. No to, to teraz przypomnieli o tym. Dobra, ja kieruję. Czekaj. Bo mnie tu obraca. Trzymaj wędkę. Tylko żeby teraz Andrzej podpisał, nie? Ale on zawsze wszystko podpisuje, to podpisze, nie? Czasami było tak, że nawet nie wiedział, że podpisał. <laughs> No zacinaj! Boże, z tobą to nie łowienie, ty. Widzisz, że bierze. No, ciągnij to. No i, no i dobrze, ciągnij, ciągnij to. Idzie, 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 idzie. Uuu, to taką żeś mizerę ściągnął. No teraz to zawijaj, no. Czekaj, ja ci to wiatr... Ty ciągnij. Gdzie wiadrko? O, jaka ryba. Szału nie ma może od razu. Ciągnij, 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 ciągnij. Dobrze, zać. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. A co ona tak świeci? I tak... Daj do wiadra. Dobrze. Co to jest? Weź no i ten haczyk wyciągnij, bo mi ręce zmarzły. No ale nie tak, że się pół ryja wyharatał. Ty, ale ona coś... Ona coś brzęczy.
Nie, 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 to nie jest radioaktywna. Chyba złota. Weź, ty masz lepsze ucho, posłuchaj. Że co? Że spełni twoje dwa życzenia? Ale jak dwa? Czy... Jak twoje? Przecież to moja wędka. A w dupę se wsadź ten kołowrotek. Moja wędka jest, co, co ta ryba jest? Co? To dobrze, a jakie będziesz miał życzenie? Co? Żebyś był bogaty, tak? Dobrze. No i co? I te podzielisz się ze mną na pół? No dobrze, ale ja skąd będę, jaką będę miał gwarancję, że pół na pół? Co? Co ta ryba jest jakaś dziwna? A gdyby było moje życzenie? Nie no, no zależy ile tego by było, ej. No ale no, na pewno byłbyś za, za, zadowolony. No a drugie jakie będziesz miał? Co? Żeby co, Krysia? Kurwa mać ty! Już wiedziałem, do czego mi się przyda. Parasolka, ty gnoju, ty! Ja pier... Czekaj, ryba wypadła. Chyba, chyba zdycha. Manewruj, bo nas nosi. Może jakieś wspólne życzenie jedno? Żeby, żeby wygrał PiS w następnych wyborach, to? Słyszy? Chyba zdechła. Dobra. Zjemy ją. Jedziesz, Heniuś. Rybki, przyroda, bez covida, bez wszystkiego. Spokój, jak bez wszystkiego.